Hej wszystkim, z tej strony Natalia i witam Was cieplutko w kolejnym odcinku z gry Star Stable na moim kanale. Znajdujemy się, jak widzicie, w dość osobliwym miejscu, przynajmniej w ostatnim czasie, gdzie zawsze witałam Was w głuchym lesie. Ale nie martwcie się, do głuchego lasu, do głuchych lasów w sumie, też dzisiaj pojedziemy, ponieważ nazbierałam prawie cztery tysiące świetlików. Pozbierałam sobie te świetliki gdzieś tam po drodze, natomiast w tak zwanym międzyczasie zrobiłam zadanie u Mario. E, czy zadania poboczne u Mario, które odblokowały mi zadanie fabularne. Alo Juka, wiesz co? Przyjechały zapasy do mojego sklepu. Teraz pozostaje jedno pytanie. Kto tam będzie pracował? Dostałem mnóstwo aplikacji, ale wybrałem trzech kandydatów. Ale nie mogę się zdecydować, kogo wybrać. Wszyscy wyglądają w porządku. Możesz się przyjechać spotkać z nimi i powiedzieć mi, kto według ciebie jest najlepszy? Porozmawiaj z Mariem jeszcze raz. Prawdziwy gwiezdny sklep. To takie zadanko sobie teraz robimy. Więc porozmawiajmy z nim jeszcze raz. Ależ przystojniak z niego. Taki niewyraźny. Możesz? Wow, mam szczęście, że cię znam. A teraz posłuchaj. Kandydat na gwiazdę numer jeden. Pierwszy kandydat do pracy to, naprawdę nie wiem jak się nazywa, podpisał swoją aplikację tylko hashtag trzysta pięćdziesiąt siedem. W każdym razie wygląda bardzo dobrze, a możesz go znaleźć w Moorland na lądowisku Darkcore. Jedź tam, pogadaj z nim i przekonaj się, czy nadaje się do tej pracy. Okej. Kandydat na gwiazdę numer dwa. Muszę powiedzieć, że kandydat numer dwa wygląda naprawdę obiecująco. To młoda dziewczyna, ale wygląda na bardzo kompetentną i dojrzałą. Na zdjęciu nie wygląda na starszą niż szesnaście lat. Ale to nie znaczy, że nie weźmie odpowiedzialności za sklep, prawda? Ma na imię Julie i mieszka w Jodłowym Gaju. Pojedź tam, pogadaj z nią i zobacz, czy jest odpowiednią osobą do mojego sklepu. Dobra, też sobie to przyjmiemy. I ostatnią kandydatką, jaką znalazłem, jest pani o imieniu Bella, mieszkająca w Winnicy. Pracowała bardzo długo w jednym z tamtejszych sklepów i myśli, że jest gotowa poprowadzić sklep sama. To brzmi naprawdę dobrze, prawda, Juka? Jedź do Winnicy, porozmawiaj z Bellą i zobacz, czy to jej szukamy do tej pracy. Dobra, czyli ogólnie mamy Moorland, Jodłowy Gaj oraz Winnicę Srebrnej Polany. Dobra, więc oczywiście wrócimy sobie podwózką do, do Moorland. Czy mi się wydaje, czy to będzie ktoś z Darkcore? Bo oni się tam chyba podpisywali e, numerkami. I, i tak mi coś w ogóle, bo że tak dawno nie byłam poza tymi e, głuchymi lasami, że teraz mi aż dziwnie, jak tutaj nie ma żadnych świetlików, nie ma żadnych stert liści, nie ma takiego nic.
Nic. Dobra. Gdzie jesteś? Powiedz mi. Okej, już go widzę. <laughs> Hashtag trzysta pięćdziesiąt siedem. Na co się gapisz? Prowadzić sklep w obserwatorium? Jestem do tego stworzony. Dobrze sobie radzę z ludźmi. Nadążasz? Czy nadaję się do tej pracy? Co? Nie ufasz mi? Nazywasz mnie kłamcą? Ok, ok, wyglądasz na miłą. Wiem, że tak nie myślisz, rozumiem. Okej, nadaję się do tej pracy, bo lubię gwiazdy, a jeśli ktoś spróbuje coś ukraść, zrzucę go z klifu. Więc Mario nie będzie musiał się martwić, że ktoś weźmie jego sprzęt. Łapiesz? Naprawdę lubię planety i gwiazdy i inne rzeczy, więc jestem idealny do tej pracy. Powiedz Mario, że spotkam się z nim w obserwatorium, jak tylko da mi pracę. E, no nie wiem, nie brzmi ten kandydat na, na prowadzącego sklep najlepiej. E, na miejscu Maria bałabym się, że to jego zrzuci z klifu i o, okradnie sklep sam. Ale, e, <laughs> ale dobra, pojedźmy jeszcze do dwóch kandydatów. Jodłowy Gaj i e, Winnica. Oczywiście pojedziemy sobie szybką podróżą. W sumie, żeby nie było tak monotonnie, możemy sobie na ten moment zmienić konia na niemagiczne wcielenie, jak jesteśmy poza lasem, bo jak naprawdę mi się podoba ten fryz i ten sprzęt mi tak do niego pasuje. Ten kolorek. W ogóle e, dobiłam do siódmego poziomu, jak widzicie, i odblokowałam ten ruch specjalny. On mi się tak strasznie podoba. Nie wiem, mega jest. Dobra, podjedźmy do, do tej dziewczyny. Porozmawiajmy z nią. W ogóle jakie konie są w Jodłowym Gaju? Morgan. O nie, to Morgana nie mam. Ten ładny, ale chcę sobie kupić takiego... Mm, takiego Holendra, więc jeszcze nie. Ten w ogóle jaki ten dziwny troszeczkę. O, gniady ładny. Gniady ładny, chociaż ja nie jestem jakąś szczególną fanką Morganów. Ja mam na... Ale zobaczcie, jak ładnie chodzi, jak ten ogonek unosi. Nie jest zły. Ja nie jestem jakąś szczególną fanką Morganów, natomiast e, na pierwszym koncie pamiętam, jak weszły te Morgany i one miały jakieś tam inne animacje niż zwykłe konie, jeśli się nie mylę. I wtedy rzeczywiście kupiłam sobie, uciułałam na niego te Starcoinsy i kupiłam go sobie. Ej, koń Baszkir Curly! One są takie słodkie. Nie widziałam nigdy takiego na żywo, a chciałam. W ogóle podobno te konie są e, hipoalergiczne, a ja jestem alergikiem. O, tu są Tennessee Walkery, nawet nie wiedziałam. Myślałam, że są na ranczu Starshine. Kiedyś były, w każdym razie. E, Ja mam uczulenie, co prawda nie na konie, ale na sierść zwierząt, na przykład kotów, psów niestety i, i na kurz, więc takie trochę zabójcze połączenie. I porozmawiajmy z Julie. A, to jest ta pani, dobra. Julie? Tak, to ja. Młoda? Ech, zdjęcie, które wysłałam w aplikacji, mogło być trochę stare. Dobra jest. Byłabym doskonała do prowadzenia sklepu w obserwatorium. Jestem zorganizowana, dojrzała i dobra we wspinaczce, co może być pomocne, jeśli jakaś gondola będzie potrzebowała pomocy. Co robiłam wcześniej? Uprawiałam wspinaczkę górską. Byłam pierwszą osobą, która wspięła się na szczyt wulkanu Garnok w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku, jeśli o tym nie słyszałaś. Wspinaczka i prowadzenie sklepu nie są powiązane? Moja droga, to prawie identyczne rzeczy. Obie wymagają przygotowania na wszystko i nie spuszczania oka z góry ani na chwilę. Lub klienta w sklepie jakkolwiek. Jedź do Maria i powiedz mu, że świetnie bym się sprawdziła w tej pracy. Okej, na pewno ten kandydat, ta kandydatka prezentuje się lepiej niż <laughs> tamten kandydat numer trzysta pięćdziesiąt siedem. To jakbym miała wybierać, no to prędzej, prędzej bym ją wybrała, ale jeszcze pojedźmy do winnicy i zobaczmy trzeciego kandydata. O, te piękne koniki. Na razie nie będę do nich podjeżdżać, bo jeszcze kupię jakiegoś. I dopiero będzie. E, dobra, tutaj gdzieś mamy porozmawiać z kimś. O, widzę. Widzę, już widzę. Z Bellą. Co? Mów głośniej, nie słyszę, co mówisz. Znaleźć gwóźdź w wieży wiertniczej? Zwariowałaś? O czym ty mówisz? Prowadzić sklep w obserwatorium. Aha, dlaczego po prostu nie powiedziałaś? Jestem do tego stworzona. Pracowałam w sklepie wiele lat. Wątpisz? Aha, dlaczego odeszłam? Szef powiedział, że krzyczałam na klientów podczas zakupów. Co poradzę na to, że obdarzono mnie mocnym głosem? To dobrze mieć silny głos w górach. Mogę wykrzykiwać reklamę ponad szczytami gór, więc Mario nie wyda ani szlinga na promocję. Eee, <laughs> okej. Jakby mimo wszystko myślę, że kandydatka numer dwa wypadła najlepiej w tym zestawieniu, ale e, najlepiej nie znaczy, że, że się do tego nadaje. Zobaczymy, pojedźmy do Maria, opowiedzmy mu o naszych przygodach. Nie lubię właśnie jeździć do tego Maria, bo tutaj trzeba y, się pofatygować, przejechać do tej kolejki, tą kolejką na szczyt, a potem on ci każe szukać gwiazd i, i jeździć, kalibrować teleskop i już mi się odechciewa, bo tak jeździć w tej we w te, w tej we w te, nie, ja, ja nie mam na to czasu, ja tu jestem zapracowana. Ja tutaj wkroczyłam na ścieżkę druida i, i teraz to mam lepsze rzeczy do roboty. Ale dobra, pójdźmy sobie do Maria. Tak naprawdę chciałam odblokować to zadanie z gwiazdami. W ogóle bardzo mi to przypomina zadanie z gwiazdami w Assassin's Creed Origins i ostatnio właśnie grałam trochę w Assassin's Creed Origins na konsoli znowu i, i mi się tak pokojarzyło i nagle nabrałam ochoty, żeby, Żeby zrobić to zadanie u Maria. Ale dobra, kandydat z Darkcore. A więc rozmawiałaś z hashtag trzysta pięćdziesiąt siedem, jaki jest? Kandydatka z Jodłowego Gaju. Rozmawiałaś z Julie, jaka jest? Ach, spotkałaś Bellę w winnicy, jaka była? No, powiedzmy mówiąc. Och, Juka, nie wiem, kogo powinienem wybrać. Wszyscy troje wyglądają dobrze. No nie wiem, Mario. Eee, ty wybierz, kto powinien prowadzić mój sklep. No chyba najlepiej mi pasowała Julie. To świetnie, potem wyślę wiadomość do naszego zwycięzcy. Aha, no i generalnie dzisiaj to, to będzie na tyle. <laughs> Czy na tyle u Maria, nie na tyle w tym odcinku. Wrócimy sobie do niego jeszcze, żeby kontynuować tę niesamowitą przygodę. Dobra. Na razie wrócimy sobie do Głuchych Lasów, a ja spotkam się z wami już na miejscu. Okej, jesteśmy na miejscu. O, hej, ładnego masz konika, Alice. Alice Beach Rider. Ale dobra, nazbierałam sobie prawie cztery tysiące tych świetlików, bo teraz już wszystko do ulepszenia jest niesamowicie drogie. Hmm. Tak, częściej odkryjesz błędne ogniki, to na razie tego nie chcę. Na razie tutaj odblokujemy sobie radosne łapanie światła. Światło Aiden samo cię odszuka. Światło przyjdzie do ciebie ze świetlików, które są dalej, dzięki czemu zbieranie go będzie łatwiejsze. Okej, i następne to większa szansa na znalezienie świetlików w stertach liści. To na razie to zostawimy, bo chciałam ruszyć do piątego poziomu runologii, chociaż tutaj już rzeczy kosztują po tysiąc pięćset. Ale nie po to uzbierałam tyle tych świetlików, świateł, żeby teraz sobie żałować. Tak, tutaj jest mała szansa na uzyskanie proszku ogrodowego, to na razie sobie tego nie zrobimy, tylko weźmiemy inspirację rzeźbiarza. Częściej znajdziesz zagadki rycia run. Bardzo chętnie. Oraz głębia tajemnic poziom czwarty. To odblokuje bardzo wysoki poziom trudności zagadek glifów runicznych. No i znowu nas na nic nie stać. Zerknę sobie jeszcze kamień runiczny nad jeziorem. Porozmawiaj z Jade, by dowiedzieć się więcej o kolejnym kamieniu runicznym. Okej, ale to na to najpierw sobie musimy zarobić. Nie mogę się doczekać, żeby, żeby tutaj zrobić to ostatnie zadanie z Arines i Petrą, bo jestem ciekawa, jak zakończy się ta przygoda. Ale na razie nas na to nie stać. Natomiast zauważyłam, że te e, dzikie konie, dzi-, dzikie magiczne konie pojawiają się na mapie. Na nich nie ma e, wykrzyknika, nad nimi nie ma wykrzyknika, ale one są zaznaczone wykrzyknikami na mapie. Tutaj, tutaj, tutaj. Tak jak widzę i jeden tutaj. Więc Więc jednak, jednak coś tam jest, jakiś znak, że, że one mogą coś od nas chcieć. Zablokowałam się stertę liści, to było zabawne. Okej, ale w takim razie my sobie do nich pojedziemy. Natomiast jeszcze w międzyczasie pojedziemy sobie do, mm, do tej pani z druidzkiego wybiegu. Właśnie po prostu pojedziemy sobie na druidzki wybieg. Okej, jesteśmy tutaj, ponieważ odblokujemy kolejny prezent. Więc zróbmy sobie trening o zbieraniu upiornych świateł, moje ulubione. Pozbieramy sobie upiorne światła, więc to będzie chwila, moment, nie powinno nam się tutaj nie wiadomo jak długo zejść. I jednocześnie wbijemy poziom konia oraz, oraz zdobędziemy kolejny prezent. Jeszcze daleko mi do konia, bo ja to w sumie robię bardzo rzadko, jak mi się przypomni, że mogłabym to zrobić i głównie właśnie przy trenowaniu nowych koni to gdzieś tam się tak raz dziennie tam zajrzę, yy, bo, bo za to jest po prostu dużo expa. Mówię, czterysta expa za pierwszy przejazd. Dobra, odblokowano nową nagrodę. Okej, najpierw podniesiemy poziom konia. Jej! A teraz podjedziemy odebrać nową nagrodę. E, dobra, odbierz. I dostaliśmy... Nie wiem, co dostaliśmy. A, pięć pomarańczek i trzy proszki kwiatowe, ale można ich użyć tylko na pierwszym koniu w grze, ale za to można je sprzedać za tysiąc pięćset, a to już nam się przyda bardziej. I pomarańczka też się przyda. O moment, tu jest coś jeszcze. Waniliowy sen. Ciasto przygotowane z dużą dawką miłości i wanilii. Dobra, po-, porozmawiajmy sobie z, z Rhiannon. Juka, musimy porozmawiać. Im więcej, tym lepiej. Już prawie jesteś gotowa, by dowiedzieć się czegoś ważnego o swoim treningu, ale najpierw muszę ci coś powiedzieć. Gdy doszła, gdy odeszłam z Valedale, by zostać strażniczką dziczy na północy, miałam ku temu powód. Chodzi o coś, co zobaczyłam. Co zobaczyłaś? Bardzo długo myślałam, że magia ma tylko jedną stronę. Pomaganie, jednoczenie ludzi i naprawianie świata. A potem coś się wydarzyło. Jadąc pewnej nocy przez las, spotkałam zakapturzoną postać. Chwilunie, nie słyszałam tej historii. Bądź cicho, to może jeszcze ją usłyszymy. Tylko Juka i ja miałyśmy brać udział w tej rozmowie. Im nas więcej, tym weselej. Skoczę po chrupki serowe, usiądziemy razem i posłuchamy opowieści Rhiannon. Kocham chrupki serowe.
Nie chciałyśmy przeszkadzać. Żadnych chrupek, Alex. Coś mi mówi, że to opowieść innego rodzaju. Dobrze, mogę kontynuować, jeśli będziecie cicho. Na czym to ja skończyłam? Zakapturzona postać stała na środku drogi. Może to przez ciemność, ale wydawało mi się, że pojawiła się znikąd. Nie miałam czasu, by zareagować i zanim się spostrzegłam, mój zuchwały koń islandzki Frekur już się zatrzymywał. Nawet się nie bał, po prostu stanął jak wryty. Postać uniosła dłoń, jakby chciała go pogłaskać. I wtedy poczułam, jakby ktoś wysysał ze mnie życie. Wszystkie dźwięki lasu ucichły. Czułam, jak mój wierzchowiec słabnie. Poczułam to dzięki instynktowi zaklinacza dziczy, dzięki mojej więzi z naturą i końmi. Nie wiem, co ta osoba robiła, ale wysysała życie ze wszystkiego dookoła. Musiałam uciekać. I tak też zrobiłam. Z całej siły zawróciłam Frekura i pogalopowaliśmy. Nie zatrzymywaliśmy się przez całą drogę do domu. Czy to mógł być mroczny jeździec? Być może, albo ktoś, kto ma dar zaklinania zwierząt i wypaczył go w jakimś niecnym celu. Na świecie jest wiele niebezpiecznych stworzeń, które pozostają poza światłem Aiden. Nieważne, kim była ta postać, ważne, co czułam. Moja więź z końmi Jorviku, źródło mojej siły i, i najcenniejsza dla mnie rzecz na świecie, po prostu zniknęła. Brałam światło Aiden za pewnik, a nagle znalazłam się w ciemności. Z czasem udało mi się naprawić więź z końmi, gdy spotkałam mojego ukochanego Nixa. Jednak w tamtej chwili moje spojrzenie na magię całkowicie się zmieniło. Zobaczyłam, że wykorzystuje się ją także do krzywdzenia koni i niszczenia świetnej więzi. Przestraszyłam się. Nie mogłam tak żyć, wiedząc, że koniom grozi niebezpieczeństwo. Dlatego uciekłam, spanikowana i zdezorientowana. Pojechałam na północ Jorviku, gdzie żyłam na łonie natury jako zaklinaczka dziczy, co było jedynym znanym mi sposobem chronienia koni przed takim zagrożeniem. Dlaczego wróciłaś? Elizabeth potrzebowała pomocy. Najpierw odmówiłam, ale potem uświadomiłam sobie, że mam ważną rolę do odegrania i muszę pomóc druidom. Wróciłam na chwilę, tylko dla Elizabeth. Ale potem zobaczyłam zjednoczonych jeźdźców duszy i to, jak ich więź wzmacnia ich magię. Postanowiłam zostać, bo im nas więcej, tym lepiej. Nie wiem, co sobie myślałam, gdy odjeżdżałam z Valedale. Kierował mną strach. Ale przecież ty jesteś Rhiannon, nieustraszona zaklinaczka dziczy, kopaczka zadków i najpoważniejszego... Pff, i najpoważniejsza osoba, jaką znam. Jak ty mogłabyś się czegokolwiek przestraszyć? Nawet najsilniejsi czasem się czegoś boją, Alex. Dobrze powiedziane, Linda. Juka, tak naprawdę to ty otworzyłaś mi oczy. Twoje oddanie, umiejętności i talent dały mi wiarę w światło Aiden, którego nie miałam już od jakiegoś czasu. Może nie jestem najpotężniejszą druidką, ale wiem, że jeśli dam z siebie wszystko, razem ochronimy niewinnych. Bez względu Bez względu na siłę i umiejętności, magiczne światło Aiden wypełnia nas, gdy tworzymy silną więź z końmi. Masz rację i nawet jeśli siły mroku chcą ją zniszczyć, wciąż warto im się przeciwstawiać. Dobrze, dość już wspominania. Czas wracać do jazdy duszy. No weź, nie doszłaś nawet do najlepszej części. Alex ma rację, nie powiedziałaś o tym, co najważniejsze. Na dziś już wystarczy, ale została jeszcze jedna rzecz. Juka, niedługo ruszymy na łono natury i odsłonię przed tobą ostatnią tajemnicę. Najpierw muszę się jednak przygotować. Dam ci znać, gdy nadejdzie odpowiedni czas. Okej, to było naprawdę ciekawe, w sensie ja pamiętam, że tutaj, e, tutaj są zadania z, z nią fabularne i ona coś tam pomiędzy tym tłumaczy. Ale szczerze nie spodziewałam się, że w tym kierunku potoczy się nasz dzisiejszy odcinek. Potrzebuję trochę czasu. Dam ci znać, gdy będę mogła kontynuować tę rozmowę. Okej. Ona da nam znać, a w tym czasie my sobie pojedziemy, ponieważ tutaj w dużym pobliżu jest koń. Wydaje mi się, że to jest Petra. Nigdy nie pamiętam, która jest która. Więc porozmawiamy z nią sobie. Jak widzicie, na mapie się, no teraz to nie widzicie, ale możecie mi wierzyć na słowo. Na mapie się pokazuje jako wykrzyknik. Koń chce z tobą ustabilizować kamień runiczny. Okej, podjedziemy sobie jeszcze w jedno miejsce i zgarniemy drugiego konia, ponieważ ja chcę zrobić wszystko za jednym zamachem. Dobra, nie, niebezpieczne upadki w twojej okolicy. Ja chcę sobie zrobić wszystko za jednym zamachem i tak też zrobimy. Tutaj widzę kolejnego konia, ten chce przejeżdżać. Ojojoj, woda. Podjedziemy sobie do którejś z Chemeriantei. Ja nie wiem, która jest która. Nadal, mimo że już to ostatnio rozgryzłam, po prostu sprawdziłam sobie, która jak wygląda. Teraz za nami biegną, tylko troszeczkę się... <laughs> Troszeczkę się zrobiły w jedną całość. Dobra, tutaj będzie dalej kolejny koń. O, torba. dwieście pięćdziesiąt. Dobra, bierzemy tą torbę. Ja i tak nazbierałam tych proszków, mam ich aktualnie szesnaście. Okej, tutaj jest ta druga e, od przejeżdżania przez liście. Ojej, ojej. Jaka abominacja! Ej, jeszcze chciałam znaleźć jednego konia, który jest gdzieś tam, bo jak to już powiedzieli przed chwilą w tym zadaniu, im nas więcej, tym weselej. W ogóle mi się udało znaleźć już tego konia raz poza nagraniem, bo wcześniej do tej pory go nie mogłam nigdy znaleźć. Jakoś zawsze trafiałam na tego kamiennego golema i Zaraz zobaczycie, ale spójrzcie tylko na nią. Ja nie wiedziałam, że ona jest taka piękna. Jest prześliczna, te kolorki. Czemu nie mogę z tobą porozmawiać? O, już mogę. Koń chce z tobą ustabilizować kamień runiczny. Okej. No po prostu cudowna. Z tych dwóch zdecydowanie bardziej mi się podoba ta ciemna. O Boże, co to za abominacja. I z taką wesołą gromadą, która wygląda trochę przerażająco, jak jakiś twór z rodziny Addamsów, pojedziemy sobie ustabilizować kamień runiczny oraz poprzejeżdżać przez górki liści. Przez sterty liści, górki liści. Dobra, świetlik, zbierzmy go sobie. Czy błędny ognik, błędnik jeden i tam jest drugi, zbierzmy je sobie, bo one dają plus pięćdziesiąt tych światełek. To zawsze warto, szczególnie, że no teraz wszystko jest drogie. Okej, pierwsza sterta liści za nami. Jakoś takich tu nie widzę, ale to nie szkodzi, bo na pewno zaraz znajdziemy kolejne. A najpierw udamy się do kamienia. O, jeszcze w międzyczasie zrobimy szybko wspólną chwilę. Aha. Dobra, cokolwiek tam. I zróbmy to. Bardzo wysoki poziom. Uważaj na niewłaściwe glify, których jest naprawdę sporo. Ale dwieście czterdzieści światła za to dostajemy. Okej, teraz musimy aż pięć odgadnąć. Dobra, znak Igni, T, znak mniej większości z księżycem, Y z patykami i krewetka. Igni już widzę. I T już widzę. Krewetka. Boję się tutaj odjeżdżać za daleko, bo już wiecie, jak się kończy moje odjeżdżanie za daleko. O, dobra, tutaj mamy jeden znak. Łapka z księżycem, to nie. Fale Dunaju. No nie, właśnie o to mi chodziło. Dobra, trudno, kasujemy to jeszcze raz. Dobra, bardzo wysoki, uważaj na niewłaściwe glify, bla, bla, bla. Teraz mamy tak, y, łyżwę, taki znaczek, krewetka bez zawijaska, Y i to już widzę tam. Krewetka bez zawijaska już widzę tutaj. No, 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 nie, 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 nie rób tak. Okej, był Y z patykami, prawda? Bo tutaj widzę Y z patykami. Niech będzie. Krewetka bez zawijaska. Krewetka bez zawijaska. Został jeszcze taki znak i łyżwa. I łyżwę już widzę. Łyżwa. Tu jest ręka z księżycem, to nie. Tutaj to ja w ogóle już nie podjeżdżam. Okej.
Za drugim razem jak zwykle poszło lepiej. Koń radośnie rży. Teraz porozmawiajmy z koniem. Aha, dobra, Anteja, Anteja, nie, nie możemy porozmawiać z koniem, bo, bo, bo jest ich tu za dużo w jednym miejscu. Dobra, w takim razie najpierw jeszcze przejedziemy sobie przez liście. Jak widzicie, teraz chodzi za nami zielony wykrzyknik. Dosyć szybko się właśnie teraz nabijają te świetliki, ale niestety co za tym idzie też... E, dobra, jeszcze jedna. Jeśli się nie mylę, dokładnie. Koń radośnie rży, ale też co za tym idzie, bardzo szybko je wydajemy. Koń radośnie rży. Koń radośnie rży. Koń radośnie rży. I koń radośnie rży, więc zrobiliśmy sobie cztery za jednym zamachem. Mamy stówkę w kieszeni i czterysta expa dla konia, więc w ogóle super, że polecam wam robić za jednym zamachem wszystkie. Co prawda mogą dziwnie wyglądać, ale czy to komukolwiek przeszkadza? Mi nie przeszkadza, ale mi mało co przeszkadza. Powiedziałam, jestem chyba najbardziej marudną osobą na świecie, że jeśli chodzi o gry, do wszystkiego się muszę przyczepić, wszystko, wszystko bym zrobiła inaczej. W sumie nie tylko w grach, ale nieważne, nikt nie musi tego wiedzieć. Dobra, podjedźmy sobie jeszcze raz do kamienia matki, ponieważ za nasze szalone osiemset świateł powinniśmy móc coś jeszcze kupić. Tutaj, dokładnie. E, częściej odkryjesz błędne ogniki, to nie to chciałam. Masz większą szansę znaleźć świetliki w stertach liści. I myślę, że to sobie odblokujemy. I to będzie w sumie ostatnia rzecz, którą zrobimy w tym odcinku. Dobra, więc na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Ten odcinek poszedł w dosyć nieoczekiwanym kierunku, w sensie w innym niż planowałam, ale myślę, że i tak był pełen aktywności, a zawsze trochę miła odmiana od ciągłego zbierania świetlików. To, to zadanie z Mariem i zadanie z e, druidami było bardzo fajne. Więc ja się z wami żegnam. Jeśli macie jakieś pytania albo propozycje, standardowo zostawcie je w komentarzach. A teraz trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.